Ale dobra, żebyś się już nie.
Cześć widzowie! Cześć widzowie w kolejnym filmie. Ja nagrywam, jakby to powiedzieć, kilka filmów na dobę. Czekaj, Patryk. Nie deski. Światy. Świat wielkanocny daj. Dobra.
Dobra.
No.
Może zagramy w rywale. Tamten film miał dużo wyświetleń.
No Patryk. Ale wiecie co.
Sam pamiętaj, ty nie nagrywasz tego dla siebie, tylko dla widzów. A widzowie wolą rywale.
Niby jak? Napiszcie w komentarzach.
Wszyscy napisali,
Napiszcie w komentarzach.
Wszyscy normalnie napisali, że chcą więcej rywali.
I co? Dziś nagrałem już rywale, więc chcę coś innego, a nie ciągle te twoje rywale strale. Ja! Zbyt, jakby to powiedzieć, zbyt rozpędziłem się. No ja! Widzowie, dajcie lajka. To niby takie łatwe, co nie? Ty. Ale glitch. No ja. Patryk, czekaj.
Nie.
Weź.
Przecież na ciebie zaczekałem, lol.
Nie, nie zaczekałeś. Jeszcze nie doszłem do ciebie nawet.
LOL.
A to nie ja! To tylko mój hologram, jakby powiedzieć. Dobra, teraz naprawdę zaczekaj, bo...
No ja! Zaczekaj, Piotr.
Dobra, czekam. Jak ty?
Nie. A, nie cierpię tego.
O ja! Ale mamy dobrą zabawę.
Dobra, mamy go w rywale. Julia też się zezłościła się na wszystkich i zamknęła się w pokoju. Lol.
Nie, bo
Dla mnie zezmywa się.
ty ją zezłościłeś.
Klikajcie lajka, widzowie, jak to jest prawda. Nie, suba jak to jest prawda, a lajka jak to nieprawda. Zobaczymy. Patryk, teraz czekaj. A, ty trochę jesteś za mną.
Julia, ty idź stąd, ty tylko wnerwiasz.
O! Widać, widzowie.
Nie, źle mówię, po jakim języku mam mówić? Dobra. Idź stąd! Tak, bo Piotruś mnie zmusił.
No, na pewno.
No tak, na pewno.
Dobra, już lepiej czekaj.
Tak, ty masz wyjść już, bo ty wnerwia.
O! Widzicie, widzowie, jak Patryk kłamie? Jak?
I to wyjdź stąd, to nie twój pokój.
A co, to jakiś hotel? Że trzeba płacić za pobyt?
Nie! To mój pokój, Julia, przychodzi do mnie tylko, żeby trochę mnie pownerwiać. Chciałbyś tak? No?
Chciałbym, żeby Marysia, jak to ona naskarżyła na mnie, że by nie żyła. O, no ja! Zatrzymałem się, widzicie sobie, no nie. Ty! Lol. No, to jakieś jaja. Nie?
Piotruś, proszę.
Piotr, jak ja już.
Piotr, proszę.
Czekaj, nagramy ten film.
Tak, wywalę. Dobra.
Co?
Bijam ją.
Nie!
To nie.
Co? Czekaj! Nagrywam! Dla widzów.
Czemu twoja mama musi być czasem tak? Czy ona nie czeka tylko, żeby ci zabrać telefon? No coś.
A czy ty tylko mnie lubisz, pogram z tobą? Kurczę. Poślizgnąłem się tylko, widzowie. Patryk, czekaj, naprawdę. No patrz, gdzie ja jestem, a gdzie ty.
Dobra.
LOL. No, Patryk, czekaj. Widzowie, czekajcie.
Widzowie, mam czekać?
Dobra, widzowie. Ale <laughs> no bez jaj. Najlepsze skucia bym to nagrał. Patryk, ty miałeś czekać.
Czekam! Już kilka minut tu tam czekam. Obok jakichś tortów Minecrafta czekam.
Ale widzisz, jak blisko już ciebie jestem. Dobra, widzowie. Ja na razie sobie dobre radę, ale wyschło. O, ło, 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 smok. Wybuchłem, jakby to powiedzieć. Dzień dobry, jestem Czesio i walnął mnie meteor.
Jest Piotr Pepa. To mój mały brat. Piotr.
No Patryk, miałeś czekać!
A dobra, to jest piękna.
Patryk, no czekaj!
No czekam! Mówię ci się, no co obok tych tortów Minecrafta stoję.
O, bez jaj.
Lol, jakby tam kamerka, to bym się już tak zaśmiał.
Dobra, ciągle skaczę po prostu. O, udało mi się. Dzień dobry, jestem Piotrek.
A mama chyba zmieniła zdanie.
Dzień dobry, jestem Piotrek i właśnie przed chwilą walnął mnie las. Mam kuzyna George'a i mamę Pepe.
O, dobra, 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 dobra,
Patryk, no miałeś czekać!
A no właśnie, zapomniałam. Dobra, wrócę się do tortów Minecrafta.
Ciekawe, ile by mnie kosztowały te podwójne skoki. Ty lol!
Ja.
Dzień dobry, jestem Piotrek. Właśnie walnął mnie przed chwilą laser. Dzień dobry, jestem Piotrek. Teraz mnie spadłem z trampoliny. Dobra, widzowie.
Lol.
O!
Normalnie, lol.
Ja cię zhakowałem grę. Prawie bym przeskoczył nad laserem. Aha. Prosto w jaja, jakby to powiedzieć.
O, o.
Patryk, czekaj!
Nie! Spadłem! To ty już chyba przegięłaś.
Ty, Patryk, przegięłeś.
Nie, ty, Piotruś, przegięłaś.
Piotrek! W akcie masz zapisane, że już nigdy nie będziesz ze mną nagrywać. Patryk! Świniu. Dzień dobry, jestem Patryk. Jestem świnką Pepą.
A Piotruś, jak będziesz miał swój własny telefon, będziesz mógł dzwonić do mnie?
Nie, bo nawet nie będę chciał.
Aha.
Dlatego, że mi zawsze niszczysz filmy. Co nie, widzowie? Lajkujcie i subujcie, jak to prawda. Wow! Prawie w jaja. Mhm. Dobra, widzowie. Teraz widzowie, Patryk się po prostu rozłączył, nie wiem czego. A, bo znowu się ta świnka Pepa obraziła. Kurczę.
Dobra, widzowie. Peaches, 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 peaches. Widzowie, już prawie to przejdziemy. Uuu, uuu, uuu. Już myślałem, że... Wow. Prosto w ścianę. Prosto w granat. Prosto w granat. Prosto w ścianę. No nie. Bez jaj. Kiosk. Już! Dobra, widzowie, już prawie doszliśmy, więc za chwilę będzie koniec filmu, bo przejdziemy to. Ach. Szczęście. A nie, nie szczęście. Prosto w jajko. Dobra, widzowie. Cyk, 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 cyk. Dobra. Czekajcie, widzowie. Patryk, i tak za chwilę kończę, tylko dla widzów to wygram.
Piotrex, czemu się rozłączyłeś?
Ja nic się nie rozłączyłem. Kłamco.
I czemu takie coś mówisz?
Bo jesteś kłamcą. Ty się rozłączyłeś. Dobra, nie kłóćmy się przy widzach. Co?
Jak zobaczysz, że zobaczy.
Jo!
Jak zobaczę. Tak.
Widzowie, już za chwilę. Już chwilę. Już chwilę i dostanę nerwicy. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, widzowie, dziś to jest na koniec.